Witam wszystkich w nowym filmie. Właśnie wrzuciłem kostkę, mrożonkę, ochotkę. Zobaczcie, jak się rzucili na tą kostkę. Ja nie ceregielę żadnej tam. Z tą kostką po prostu wrzucam całą. Ona sobie powoli rozmarza, ryby ją wydziobują i jest dobrze. Można też wcześniej rozpuścić, ją wylać, ale myślę, że tak jest też ok. A dzisiaj tak króciutko powiemy sobie o temacie rzeka, jakim jest podmianka wody. Podmieniać czy nie podmieniać? A jak podmieniać, to ile? Kiedy? I jaką wodę oczywiście. Więc większość z nas praktycznie ma zbiorniki na wodzie kranowej, ponieważ gromadzenie innej wody i nie wiem, no preparowanie odwróconej osmozy, filtr, jest to uciążliwe, szczególnie przy dużych zbiornikach, więc w zasadzie wszyscy mamy na wodzie kranowej. Ta woda w różnych regionach Polski troszkę się różni, ale ogólnie jest to woda troszeczkę twarda, zakamieniona, no ale niestety. Czy potrzebna jest podmianka wody? Niektórzy tutaj piszą, że nie zaglądają przez rok, przez dwa, nic nie dolewają. Czy to jest możliwe? No jest to możliwe, jeżeli jest bardzo dobra filtracja i nie ma przerybienia, także spokojnie sobie, oczywiście woda będzie wyparowywała, więc tam jakieś, można powiedzieć, że coś tam, ta świeża woda i tak będzie dolewana, więc jakaś tam podmianka i tak następuje. A jeżeli chodzi, ile podmieniać wody, to jest taka zasada, której ja się trzymam. Jest to jedna powiedzmy, nie przekraczać 1/4 po prostu zbiornika, objętości i będzie dobrze. Zbyt duża podmianka będzie powodować zmianę parametry wody, a to się odbije na rybach, na roślinach, ogólnie na całym życiu w akwarium. Więc najlepiej podmienić jak najmniej tej wody, nie trzeba wcale tak dużo podmieniać, no chyba że rzeczywiście coś się dzieje, że nie wiem, jakiś zakwit, jakieś, no to wtedy musimy coś tam korygować. Ale jeżeli jest normalnie tam prowadzony zbiornik i nic się specjalnie nie dzieje, to jak najmniejszej ilości wody. A jak często? No ja to <laughs> akurat podmieniam troszeczkę tej wody, niedużo, no może ze dwa wiaderka na te 240, może mniej. Ale raz w miesiącu, no bo niestety mnie nie ma. No i tam troszeczkę jest dolane to, co wyparuje. Ogólnie zalecane jest raz na 2-3 tygodnie podmianka właśnie w tej ilości 1/4, można powiedzieć, no, w zależności od zbiornika, obsady i takich różnych czynników filtracji, jak to jest filtrowane. Jeżeli jest dobrze filtrowane, no to mówię, można naprawdę rzadko, jeżeli jest bardzo mało ryb, które nie zakłócają biologii, to naprawdę można to robić bardzo rzadko, na kilka miesięcy. I tak niektórzy robią. I to nie jest jakaś zasada, że jak jeden podmienia, to wszyscy muszą podmieniać. To jest po prostu obserwacja zbiornika, co się dzieje i wtedy będziemy wiedzieli, czy trzeba podmienić tą wodę, czy nie. Oczywiście też testy. No, testy są dosyć drogie, jakieś profesjonalne. No, taki najtańszy test paskowy, który tam omawiałem na którymś filmie, w których jest kilka parametrów: pH, twardość, azotany, azotyny i to wystarczy. To też będzie nam pokaże, czego mamy tam za mało, za dużo. I taki test wykonać raz na 2-3 tygodnie i wtedy będziemy wiedzieli, czy tą wodę podmienić, czy nie. No i oczywiście filtracja. Filtracja jest bardzo ważna.
Gąbki muszą być wyczyszczone co jakiś czas. Filtr zewnętrzny także. Tam też są różne szkoły. Jedni zaglądają, mówią, że rok, jedni, że pół roku. Ja wcześniej stosowałem zasadę, że zaglądałem do filtra co 3 miesiące, a prefiltr wypadałoby wyczyścić. Co miesiąc by trzeba było wyczyścić. Także tak to wygląda. Jeżeli ktoś ma dostęp do wody deszczowej czystej, jest to bardzo, bardzo dobra woda do podmianki. Jest to woda miękka i dla wzrostu roślin, dla rozwoju ryb jest bardzo korzystna. Oczywiście no, musi być pozyskana z czystego źródła. No. No i nie wiem, czy już powiedziałem na temat podmianki wszystko. Jeżeli nie, to napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do oglądania moich filmów. Trzymajcie się.